Siemaneczko, z tej strony MrAdamo15 i dziś filmik z serii Car Mechanic Simulator 2014, czyli Adaś w swoim żywiole, tak można powiedzieć. Fajna gra, bardzo mi się spodobała od kiedy tylko wyszła, chciałem ją mieć i po pobraniu już przeszedłem do kolejnego garażu, można tak powiedzieć, nawet nie kapłem się. Dopiero po dzisiejszym wejściu do gry przerzuciło mnie od razu do tego garażu. W tym garażu, znaczy ogólnie co z garażu się znajduje w Car Mechanic Simulator, to chyba komputer, z którego można korzystać do kupowania części i takich tam pożyczek, jeżeli jest potrzebne, do radia, którego nie użyję, żeby tutaj nie zagłuszało mojej mowy. Zlewarka na olej, ale to mało komplikacyjne i madło. Madło bardzo potrzebne jest. Tu w tej części garażu jest taka ścieżka diagnostyczna, której może kiedyś uda mi się zaprezentować Wam. No i ogólnie no to chyba najważniejsze, że dostajemy zlecenie na samochód, którego jest podróbka jakiegoś, nie wiem, Volkswagena albo Golfa, albo Fiata Punto. W nowszej wersji nie będę zgadywał, bo nie lubię. No i chyba tyle. No. Ogólnie chciałbym nagrać tą serię, bo lubię mechanikę i tak ogólnie lubię się w tym pobawić. Przydałaby się jeszcze blacharka w tej grze, to po prostu byłoby git albo lakiernictwo, no to już pełna taka mechanika pełną gębą. Ale żeby nie przedłużać, bo nie lubię długich filmików, lubię krótko, zwięźlej na temat, to zobaczymy, jakie zlecie. Mamy tego <clears throat> dziwnego hatchbacka pięciodrzwiowego. Szukam zlecenia naprawy. Wymiana klocków hamulcowych w jakimś Aisanie Cougarze 2011 roku. I jakiś gościu do mnie napisał, że znów do mnie, mam trochę gotówki, potrzebuję nowych hamulców. Prawie rozbiłbym się już 4 razy. No, gościu po prostu bardzo bezpiecznie jeździ, że 4 razy mógł się rozbić i za pierwszym razem nie przyszedł i nie zawalczył o to, żebym mógł mu wymienić te hamulce. Oczywiście tak 700 zł, czyli opcjonalnie mówiąc, zaczynamy tak. Zaczynamy od koła lewego, pneumat dłoni i go. Koło wyjęte. Można by było teraz ściągnąć zacisk.
No i oczywiście nawet zacisk tam był średni, ale zacisk nie będę wymieniał. Tarcza jest też do wymiany, czy nie?
No.
No. Powiem ci, że ta tarcza też jakaś nie jest za bardzo. Czy to mój jest stały klient tak zwany. To wymienię mu też tarczę, 44% tarczy to nie jest też tak cudownie. Zobaczymy, lecimy drugą stronę. Oczywiście najpierw rozbieramy wszystkie części potrzebne, a potem sprawdzimy, ile jest do kupna, kupimy i złożymy. Lecimy dalej. Druga strona robienia hamulców. Zacisk hamulców. W ogóle te zaciski też nie są jakieś interesujące. 35 tutaj klocek był znowu lepszy. Z tej strony klocki dobre, tak średnio może tak powiem. Tarcza z tej strony.
Nie, ogólnie.
Nie, ogólnie wymienię wszystko. Kulturalny jestem bardzo zbyt, zbyt kulturalny. Chociaż tarczy nie powinienem wymieniać, no ale dobra. Niech stracę, jak to się mówi. Sklep z częściami. Co tu ma? Co tu mamy? Ogólnie potrzebujemy tak, 4 klocki. P4 kupiłem, już w ogóle klikam jak głupi. No i dwie tarcze. Zależy, bo ile tarcze chodzą, no jeżeli są bardzo drogie, to nawet nie mam zamiaru mu tu wymieniać.
O, po
O, po 200.
To
To w sam raz.
Ogólnie zarobię 100 zł.
Ogólnie Zarobię 100 zł. Taką szybką wymianę.
Nie będzie źle.
Nie będzie źle. No to co, lecimy dalej. Lecimy
Trybem
trybem montażu, chociaż przydałoby się w ogóle jakieś brudniejsze części, czyszczenie i tak dalej. Byłoby to dość ciekawe.
No ale cóż.
No ale cóż, no to nie jest real. Z gry nie można wymarzyć sobie reala.
Klocuszek.
Klocuszek.
Ogólnie.
Ogólnie.
Zacisk.
Zacisk.
Zaciski też
Zaciski też są takie
średnie.
Średnie.
Ale
Ale nie wnikam w szczegóły.
No, chyba zacisku
No, chyba zacisku kupować nie będę, bo w ogóle to koło też u niego jest masakryczne, ale zbyt mało kasy dał mi, żebym ja nakupował wszystko.
masakryczne, nakupował Kazał mi wymienić klocki,
Kazał mi wymienić klocki, ja mu jeszcze wymienię tarczę, więc wierny klient musi dostać coś w zanadrzu.
Druga strona.
Druga strona.
Z drugiej strony też banalnie założyć tarczę chyba.
Banalnie założyć tarczę chyba. Wymiana klocków i tarczy w samochodzie to chyba najłatwiejsza
Wymiana klocków i tarczy w samochodzie to jest chyba najłatwiejsza część, najłatwiejsza rzecz do wymiany w samochodzie.
rzecz do wymiany w samochodzie. Zacisk słabszy.
Zacisk, ten słabszy.
Next, bardzo ładnie. Koło też już
Next, bardzo ładnie, koło też już
można założyć.
można założyć.
Ogólnie 7000 w koncie bankowym swoim, więc tutaj w grze spokojnie mogę nawet zarobić tylko stówę.
Ogólnie 7000 w koncie bankowym swoim, więc tutaj w grze spokojnie mogę nawet zarobić tylko stówę.
Ogólnie no samochód do oddania, zobaczymy co tam w środku ma.
Ogólnie no samochód do oddania, zobaczymy co tam w środku ma.
Wnętrze.
Wnętrze.
Fajne radio ma.
Fajne radio ma.
Ogólnie skórka.
Ogólnie skórka.
Komputer.
Komputer.
230 na blacie. No,
230 na blacie. No,
nie będę sprawdzał błędów.
nie będę sprawdzał błędów, nie chcę mi się.
No ładny samochodzik, ładny środek.
No ładny samochodzik, ładny w środku jak na herbaka.
No i tak oczywiście kulturalnie sprawdzimy mu co tam w środku pod maską, żeby odstawić mu dobry samochód.
No i tak oczywiście kulturalnie sprawdzimy mu co tam w środku pod maską, żeby odstawić mu dobry samochód.
Sprawdzimy silnik.
Sprawdzimy silnik.
Sprawdzimy stan oleju.
Sprawdzimy stan oleju.
Można tak powiedzieć, że olej jest za mało,
Można tak powiedzieć, że olej jest za mało,
więc
więc
przydałoby mu się dolać trochę.
przydałoby mu się dolać trochę.
Dobra.
Dobra.
Założony korek.
Założony korek.
I jeszcze raz sprawdzimy, ile jest.
I jeszcze raz sprawdzimy, ile jest.
No, można powiedzieć, większy był stanu, więc no,
No, można powiedzieć, większy był stanu, więc no,
ogólnie
ogólnie
lubię takie coś.
lubię takie coś.
Powinien być klient dumny.
Powinien być klient dumny.
Samochód w pełni do oddania.
Samochód w pełni do oddania.
Więc
Więc
co ja robię?
co ja robię?
Więc jest coś nie tak.
Więc jest coś nie tak.
Tracimy więcej.
Tracimy więcej na tę tarczę.
Szkoda.
Szkoda.
Myślałem, że z tyłu też.
I pomyślałem, że z tyłu też chcę.
No dobrze.
No dobrze.
Przecież nie będziemy
Przecież nie będziemy
przeżywać.
przeżywać.
44.
44.
Akurat klocki to nie były zbyt złe, tarczy nawet nie sprawdzamy, bo będę i tak mu wymieniał.
No, akurat klocki to nie były zbyt złe. Tarczy nawet nie sprawdzamy, bo mi to już nie będę i tak mu wymieniał.
Ważne, że z przodu ma dobrze.
Ważne, że z przodu ma dobrze.
Ale mu sprawdziłem, wszystko sprawdziłem.
Ale mu sprawdziłem, wszystko sprawdziłem, a
Klocków nie założyłem do końca.
klocków nie założyłem do końca.
Interesujące, szkoda, nie pomyślałem tego.
Interesujące, szkoda, nie pomyślałem tego.
Ale oczywiście
Ale oczywiście
każdy się może pomylić, czy zapomnieć bardziej, że
każdy się może pomylić, zapomnieć bardziej, że
z tyłu akurat w tym samochodzie też mogą być klocki.
z tyłu akurat w tym samochodzie też mogą być klocki.
Hamulcowanie,
Hamulcowanie
same bębny na przykład. No tu akurat z tej strony był masakryczny.
same bębny na przykład, nie? No tu akurat z tej strony był masakryczny.
Klocki wytarte, więc
Klocki wytarte, więc
4 klocuszki. To tak ogólnie zarobiłem, nic nie zrobiłem.
4 klocuszki. To tak ogólnie zrobimy, nic nie zrobimy.
Ale no, klient nasz klient naćpany.
Ale no, klient to klient. Nasz klient naćpany.
Szukamy klocuszka.
Szukamy klocuszka.
Znów 4 klocuszki, żeby dobrze policzyć.
Znów 4 klocuszki, żeby dobrze policzyć.
Raz, dwa,
Raz, dwa,
trzy,
trzy,
cztery.
cztery.
Więc jest dobrze.
Więc jest dobrze.
Szybciej do wykonania. W ogóle taki warsztat, a lewarki trapezowe, więc
Mamy szybciej do wykonania. W ogóle taki warsztat, a lewarki trapezowe, więc
całkiem spoko, czy nie?
całkiem spoko, czy nie?
No, tamten mi się na razie podoba.
No, tamten mi się na razie podoba.
Good.
Good.
Z przodu kulturka, tarcze dodane, a z tyłu
Z przodu kulturka, tarcze dodane, a z tyłu niestety
rzucamy się na
rzucamy się na
same
same
klocki hamulcowe.
klocki hamulcowe.
Pneumat, no po prostu te pneumaty to są boskie.
Pneumat, no po prostu te pneumaty to są boskie.
Ta strona jest zrobiona.
Ta strona jest zrobiona.
Lecimy drugą.
Lecimy drugą.
Co tutaj mamy? Tutaj jakiś klocek.
Co tutaj mamy w tej? Oczywiście klocek.
Czemu zawsze mi się tamten włącza?
Czemu zawsze mi się tamten włącza?
Dobra.
Dobra.
Zacisk.
Zacisk.
No szybko.
No, szybko.
Zmiana po prostu jest diametralnie szybka.
Zmiana po prostu jest diametralnie szybka.
Zakręcamy koło.
Zakręcamy koło.
Szczególnie w realu inaczej zakręcam koło, ale takie to rzeczy są.
Szczególnie w realu inaczej zakręcam koło, ale to takie to rzeczy są.
Samochód chyba już jest do oddania, no bo wszystkie klocki wymienione, tak zaliczone.
Samochód chyba już jest do oddania, no bo wszystkie klocki wymienione, tak zaliczone.
Plus do tego masz jeszcze tarczę z przodu.
Plus do tego masz jeszcze tarczę z przodu.
Więc ja jestem szczęśliwy, że pomogłem.
Więc ja jestem szczęśliwy, że pomogłem.
Tak ładnie mojemu stałemu klientowi zrobiłem samochód.
Tak ładnie mojemu stałemu klientowi zrobiłem samochód.
No i teraz czekamy, jeszcze pokażę wam nowe zlecenie, jakie tu będę miał.
No i teraz czekamy, jeszcze pokażę wam nowe zlecenie, jakie tu będę miał.
I będziemy kończyć ten odcinek. Powiedzcie, czy wam się podobało, czy chcecie więcej.
I będziemy kończyć ten odcinek. Powiedzcie, czy wam się podobało, czy chcecie więcej.
Może nie chcecie.
Czy może nie chcecie?
Ale liczę, że chyba będziecie chcieli, bo to jest dość mądra seria.
Ale liczę, że chyba będziecie chcieli, bo to jest dość mądra seria.
Każdego może nawet coś nauczyć.
I każdego może nawet coś nauczyć.
W tym na przykład wykonanie jazdy próbnej i wymienić wszystkie uszkodzone części.
W tym na przykład wykonanie jazdy próbnej i wymienić wszystkie uszkodzone części.
Kiedy ruszam rano swoim samochodem przez 15 minut, odbywa się z niego podejrzane dźwięki.
Kiedy ruszam rano swoim samochodem przez 15 minut, odbywa się z niego podejrzane dźwięki.
Można coś z tym zrobić.
Można coś z tym zrobić?
Strasznie mnie to denerwuje. Jestem bardzo ciekawy, co tam może być.
Strasznie mnie to denerwuje. Jestem bardzo ciekawy, co tam może być.
I nie tak, ale już dostali limuzynę.
I mnie tak, ależ mi dostali limuzynę.
Grubo.
Grubo.
No dobra, ale nie przedłużamy tego odcinku.
No dobra, ale nie przedłużamy tego odcinku.
Chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, powiedziałem.
Chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, powiedziałem.
Kolejna gra do mojej serii to Car Mechanic Simulator 2014, więc oglądajcie, łapkujcie, subskrybujcie
Kolejna gra do mojej serii to Car Mechanic Simulator 2014, więc oglądajcie, łapkujcie, subskrybujcie
i bądźcie ze mną jak najdłużej, <laughs> więc dziękuję za obejrzenie filmiku i do zobaczenia.
i bądźcie ze mną jak najdłużej, <laughs> więc dziękuję za obejrzenie filmiku.
Pa, pa.